Pana to. Piu! Piu! Cyk, pętelka, proszę bardzo. <laughs> Żeś się wyjebał od razu. O chuj.
<laughs> Co ty?
Tylko siu, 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 siu.
Te kursy jadą.
Ci wściekli, kurwa, mówiłem ci.
A.
A!
Kurwa.
O Jezu.
Bo mi bo mi te wymusiło primo. Oj, mate.
Kurwa.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
A to tam prosto.
E, my tu zjechać byliśmy.
O, możemy,
A!
Ej!
możemy na Sandy jeszcze.
Co odjebał?
Panowie, na Sandy wszystko.
Obydwoje przyjebaliśmy. Te, złaź no stamtąd.
A w sumie... A jak... O kurwa.
Parker. Kurwa, spadłem. A chuju bobrze.
J- Jason?
Ale lepę dostał. Wystarczająco dużo podobne, żeby wiedzieć, że to jest R X siedem, co nie? Ale... Kurwa mać, no. Ja go jebnę. Za każdym razem się to dzieje, że on mi kurwa przed mordą wyskakuje.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Daj w chaptera. Co jebło? <laughs> Co tu spadło?
Chłopaki, czekaj ta!
Ja lubię sobie w G T A chillować.
Where the fuck is Pen Island? Fuck. <laughs> Ty kurwa, to było tutaj obok.
Tak?
<laughs> Pierdolę.
Chodzimy!
Tactical shit. Kurwa, dajcie mi wejść. Przepraszam!
Ogień bratobójczy będzie nam potrzebny. Ej, to nie oni.
No, my wystrzeliliśmy całą knajpę, a to nie oni.
Zdarza się.
Zdarza się. Że ja tak samochodem zrobię.
Dawaj. Czekaj, nade mną przeskocz, jadę. Zobaczyć.
Kurwa. Jak wybuchnę, no to będzie trzeba po mata pojechać. Dobra, lecę.
Dawaj.
Kurwa.
I chuj! Wlądowałem na dachu.
Pier... <laughs> Widziałem.
Hello?
Czekaj, jadę tam.
I zostawmy go tutaj tak.
Czekaj, Wenta.
Zostawmy go tutaj tak. <laughs> Się zdziwi takie, co kurwa robi, co ja robię na dachu?
Tam skocz. Kurwa.
Zajebał. O!
Możesz.
Essa!
Oh my god.
Łe, kurwa!
Ty bez kitu ja nie mogę na przykład, nie?
<laughs> Lewo, prawo, góra, dół.
Prawo, lewo, dół, góra.
Yes.
Tak się da, kurwa?
Ty, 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 ty. Co tam tyle ludzi stało?
Klub nocny tu jest.
And left.
Ej, nie!
Nie.
Ja pierdolę, rzucił kurwa szysz.
Tak!
Nie mogłem wsiąść nawet do tego auta. Hajs leży, zajebiście.
Mój!
pięćset? czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia. Auto mi rozjebałeś.
A ty kuda? Иди сюда.
Rozjebałeś mi auto, chuju.
Иди сюда.
Ja chciałem do klubu, kurwa, wpaść się napić, a ten kurwa szyszkę rzuca.
Иди сюда. Иди сюда.
Kurwa, no nie no.
Co on robi?
Strażnika nie może dziabnąć. Kurwa. Nożownik z...
Aaaa!
Incydent, kurwa, z dwudziestego piątego siódmego.
Aaaa!
Ja pierdolę.
Możemy zrobić, że się podjarają. I będą się cieszyć razem z nami.
Jest policja.
O kurwa.
Panie komendancie.
To nie, ja nie chciałem.
Panie policjancie. Ała.
Jeba.
O kurwa. Ty, co za kosmita przylazł, kurwa? Co ja, najebany jeszcze jestem? Co jest, kurwa? No kosmita... Zbyszek!
O.
Kosmita przylazł, kurwa. I zniknął.
Czekaj, ja teraz, teraz w barze jestem.
Ale kurwa, ty! No kurwa, kosmitę widziałem.
Coś trzeba było nagrać to.
No kurwa, zniknął. Boost. Ale poleciał. <laughs> O kur... O!
Jakie akrobata.
A kurwa, akrobata murarz tynkarz.
Nie, nie no, pierdolę.
Ja, co tu się odjebało?
Super.
To ja albo ty pierwszy, bo to już wiesz.
To jedź pierwszy. A ja <laughs> zajebałem w samochód w locie.
A.
<laughs>
Ty chcesz trika robić?
Teraz robię. Jak tam Zbyszek?
A co ty na to?
O kurwa, on jedzie.
Ty co ty na to, żebyś, żebym ja przeleciał samolotem nad wami i ty wskoczysz na, mi na skrzydło?
Flipa zrobiłem jeszcze w powietrzu. Kurwa, panie, jak ja jestem kaskader.
Co ty na to, co ci powiedziałem?
I, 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 i.
O, wyjebnąłem go!
Jebnął go w locie.
Ale myślę, że gdyby był tytan, to może by i siadł.
Gorzej kurwa jak z babą, nie dogodzisz.
Ech.
Słuchaj.
Ale cię wyminęłem.
Kończysz z Spinjitzu?
Kurwa, łej! Beczka.
Ło. Co?
Ja zawsze takie rzeczy odpierdalam. Nie pytaj.
Strój, akcesoria.
Halo, dzień dobry.
No dzień dobry, dzień dobry.
Cześć!
Kraków?
Olej. Nie, czemu ja to wszedłem?
Nie! Nie, idziesz do domu, idziesz do domu. Kurwa. No.
Kurwa.
Ej, kto strzela?
A nie trafiłem.
Ej, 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 strzelają. Dobra, dobra, chill, chill, chill.
Ej, psy, psy, spierdolamy.
Spierdolony.
A!
Do auta.
<laughs> To, to.
Szagi, spierdolamy.
Kurwo.
Jebnij go, jebnij go, dawaj.
Ej, co jest?
A!
To jest tak dobrze, się przewróć.
Kurwa!
Jebnij, jebnij.
Kurwa! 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 Dojebać skurwiela! Za Lechię! <laughs> No i zajebał go.
Zalekie.
<laughs>
Kurwa.
Ile ty miałeś H P jeszcze?
Nie wiem.
Jeszcze mu kotla zasać.
Wysiadł i dojebał mu jeszcze.
Ty, nie.
Tą butelką jeszcze muszę jebać.
Kurwa.
Dzony spokojnie.
Ej, kurwa! Ej! Nie Zbyszka!
A!
Bo wypłata.
Kurwa. Ej, kurwa!
No
Ała!
<laughs> Już kurwa wyciągnął.
No.
Kałacha kurwa wyciągnął z tego.
Bo...
Ty, ale chodź, bo chcę coś sprawdzić.
Pocket.
Masz baseballa?
O.
Mam.
To chodź.
Czy na, na, na strzała?
Kur... Mnie kurwa nie musisz namawiać.
Kurwa mać.
<laughs>
Nie, ale jeden, jeden mi potrzebny.
Nie, we dwóch, we dwóch, Dzony, we dwóch.
Kurwa,
Kurwa, no jeden.
Daj, ot, oto skurwiela.
flankujemy skurwiela! I... <laughs> Dostał.
Skurwysyny, no.
Jak poleciał!
Ale jak się odbił, kurwa, ode mnie i od tego.
Ale patrz, on nie umarł od mojego ciosu, on umarł kurwa z impetu, jakim zajebał kurwa głową w chodnik. Dostał. Piaskiem po oczach, dawaj. Jebnij mu. Do, dostał, ale nie dostał.
Zmaszotowało go ta siekiera, ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, chodźcie do kasyna.
Ty, ale wiesz, że ty mnie zabiłeś i ja psy dostałem?
Co?
Poważnie?
No.
Mariusz.
Bo przez
Co?
Penta.
ciebie wystrzelił. O kurwa. Ja mam tylko to. Ej kurwa!
Ła. A.
Spokój się.
Dobra.
<laughs>
Co ty robisz?
A, bo to ja myślałem, że to czwórka jest.
A.
Jak czwórka?
No czwórka.
Nie, no to jest kup.
To skupa.
No.
Ty, bo ci message mi spierdolił.
Gameplay.
<laughs>
Hm. Trudno, nie jeżdżę tym już.
Ta? Dobra.
Uj!
O nie. Nie wiesz co zrobiłeś nawet. Co?
Co, Dzony?
On się unosił kurwa w powietrzu.
A!
No.
A. Ojebany. Ojeba... <laughs> Poleciał.
Szczerzony?
No.
Nie, <laughs> ja się śmieję z tego, że to jest...
Bardzo, bardzo dziwny vibe.
Fajne Volvo, co nie?
<laughs> Jeszcze zajebał.
Uber, czekaj! Coś ci jeszcze pokażę, patrz.
O kurwa.
Skakuj, oj. Kurwa.
Co? <laughs> Co jest?
Dzony Ru...
Co? Co? Nie! Wsiadaj. Szybko.